Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, wszystko co było już nigdy nie wróci. Żadne patrzenie w przeszłość, czyli na poprzednie tygodnie Twojego życia są absolutnie do niczego niepotrzebne. Dlatego rozpoczynając ten nowy tydzień, po prostu zakrzyknijmy.
Good morning, Vietnam!
Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek, na początku nowego tygodnia, nowej ery naszego życia, dlatego że naprawdę dzisiaj zaczyna się zupełnie nowe nasze życie. Wszystko, co było, nie ma żadnego znaczenia, w takim sensie nic nie jesteś w stanie z tym już zrobić. Możesz tylko ewentualnie wyciągnąć dobre wnioski na przyszłość, ale patrzenie do tyłu nic ci nie da. Dlatego zaczynamy dzisiaj nowy tydzień, nowy dzień, nowe życie, nową erę, nowe wszystko. Mówiąc krótko, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek 6 rano. Moi drodzy, dwa pierwsze odcinki w tym tygodniu będą takie dosyć nieprzyjemne, dlatego że dzisiaj będzie luta w kierunku panów, jutro będzie luta w kierunku pań, albo raczej takie jutro będzie tak delikatniej, no bo panie trzeba, z uwagi na to, że jestem mężczyzną, traktować łagodniej. W każdym bądź razie będą dwie luty, luteczki, takie no psztyczki w nos. Moi kochani, tak jak zawsze na początek zaczynamy od filmiku, który będzie dzisiaj oczywiście wyrazicielem tematu, który chcę podjąć. Trudno orzec, czy ten filmik jest bardziej o tym, że to mężczyźni są nie do zniesienia, czy kobiety są nie do zniesienia. W każdym bądź razie zobaczcie, że to się zaczyna w bardzo, bardzo wczesnym wieku. Albo to oznacza, że ona jest taka nieznośna, że po prostu nie da w ogóle dopuścić tego mężczyzny do niczego, w ogóle ona musi sama, ona musi wszystko. No albo on jest taki, że się po prostu we wszystko wtrąca. W związku z tym, że dzisiaj będzie temat przeciwko mężczyznom, to jednak potraktujmy, że chodziło o to, że to on się za bardzo wtrąca. Cytat, moi drodzy, na dzisiaj. Drodzy panowie, proszę się nie obraźcie, drogie panie, proszę przyjmijcie go z uśmiechem. Mam nadzieję, że on nam w czymś dzisiaj pomoże. Być kobietą to strasznie trudne zajęcie, bo polega głównie na zadawaniu się z mężczyznami. Moi drodzy, to zdanie, myślę zdanie ostre, mocne jak szpila, które powinno dzisiaj przeniknąć do szpiku kości wszystkich mężczyzn, wypowiedział, tudzież napisał niejaki Joseph Conrad. Myślę, że postać wszystkim znana, szczególnie Polakom, bo to przecież jedna z naszych dum narodowych. Moi drodzy, to zdanie oczywiście nie jest żadną zachętą dla pań, skoro jest tak trudno z mężczyznami, to budujcie związki z kobietami. Mam nadzieję, że nikt, że tak powiem, kto ma zdrowe zmysły, nie wpadnie na taką interpretację tego zdania, bo oczywiście nie o to mi chodzi.
Chodzi o to, że zdaję sobie sprawę, drogie panie, jak bardzo często bycie z nami, z mężczyznami, z tego, kim jesteśmy albo jak jesteśmy beznadziejni, jest po prostu jednym z najtrudniejszych wyzwań życiowych. I nie jest to oczywiście filmik nawołujący do dyskredytacji mężczyzn, do tego, żebyście, drogie panie, teraz miały pole do popisu i mogły sobie ponarzekać. Nie. Ten filmik kieruję do panów, nie do pań. Jutro będzie filmik do pań. Ten filmik kieruję do panów. Otóż, panowie, pierwszą rzeczą, myślę, którą trzeba zrobić w tym, żebyśmy my się naprawiali, to trzeba się wreszcie zgodzić na to, że my naprawdę bardzo często, a czasami to często to jest zawsze, jesteśmy po prostu tak strasznie beznadziejni, tak strasznie egoistyczni, tak strasznie nieumiejący kochać, tak strasznie rządzący, tak strasznie dominujący, tak strasznie uwłaczający, w sensie uwłaczający też, tak, innym, ale chodziło mi bardziej o to, że uzurpujący sobie prawo do sprawowania kontroli nad innymi i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tu wymieniać oczywiście, panowie, wszystkich naszych złych cech, bo każdy z was chciałbym, żebyście to dzisiaj zrobili. Taki jest mój dzisiejszy cel. Zadaj sobie takie pytanie, gdzie jesteście, szczególnie dla kobiet, jeżeli jesteście w związku z nimi jako ich mężowie, albo może dla swoich córek, albo w ogóle dla innych ludzi. Oczywiście dla mężczyzn też, ale chodzi mi przede wszystkim dla kobiet dzisiaj, bo w takim kluczu sobie o tym mówimy. Gdzie jesteście po prostu nie do zniesienia. I panowie, ja wiem, że to jest w ogóle bardzo trudne, bo my czasami jesteśmy przekonani, po mojej stronie to w ogóle nie ma nic, to ona jest taka beznadziejna. Nie, panowie, dzisiaj taka ogromna prośba. Ja wam przede wszystkim kieruję oczywiście w moim własnym kierunku. Spróbuj dzisiaj przyjąć, nawet jeżeli w to nie wierzysz, nawet jeżeli to ci się wydaje absurdalne, albo co tam jakiś klecha w ogóle wie, to spróbuj dzisiaj przyjąć, że naprawdę jesteś beznadziejny. I nie chodzi mi, broń Boże, o to, żebyś tkwił w poczuciu beznadziei i żebyś się tam potępiał, poniżał. Nie. Tylko że jeżeli mamy się zmieniać, to musimy najpierw wiedzieć, co trzeba zmieniać. Drodzy panowie, ja mówię to we własnym imieniu, w sensie sam za siebie. Wiem, że jestem po prostu czasami, a to czasami to jest taki, że tak powiem, sympatyczny wyraz, nie do zniesienia dla kobiet w mojej męskości, w tym jakby, jak moją męskością krzywdzę te kobiety. Bo to oczywiście nie jest moja męskość, bo to jest właśnie zaprzeczenie mojej męskości. To jest to wszystko, co grzech, co zło, co egoizm, co moje wydumane myślenie o sobie psuje. Panowie, nie jest chyba żadną tajemnicą, że no nie oszukujmy się, znacznie częściej my jesteśmy przyczyną nieszczęść kobiet, niż kobiety są przyczyną nieszczęść nas. I uwaga, nie mówię oczywiście, że nie dzieje się również odwrotnie. Oczywiście, że się dzieje. Ale jakoś tak z takiego doświadczenia duszpasterskiego, z konfesjonału, z tysiąca rozmów, mam wrażenie, że jednak znacznie częściej to panowie krzywdzą panie, niż panie krzywdzą panów. Nie to, że nie ma oczywiście okropnych, strasznych pań, które wyrządzają straszne rzeczy swoim panom. Oczywiście, że są. Ale panowie, dzisiaj jest odcinek dla nas. I chciałbym, żebyśmy pomyśleli o tym, jacy my jesteśmy, o tym, no właśnie, co jest w nas, co w naszej męskości, co w naszym sposobie bycia jako mężczyzn może je tak bardzo ranić. I zmieńmy to.
Panowie, ten dzisiejszy dzień, ten dzisiejszy poniedziałek, początek nowego tygodnia jest moją zachętą do tego, żebyśmy my jako panowie stali się wreszcie dumą dla kobiet i powodem ich szczęścia, ich radości, ich poczucia bezpieczeństwa, no w ogóle wszystkiego, czego one potrzebują, a nie odwrotnie. I jeżeli jakikolwiek pan po prostu dzisiaj chociaż trochę to przemyśli, może coś sobie zmieni, to tylko o to by mi chodziło w tym odcinku. Więc dzisiejszy odcinek jest skierowany bezpośrednio do każdego pana, który mnie teraz słucha. Drogie panie, wybaczcie, jutro będzie do was. W sensie szpila luta. I panowie, proszę was, zmieńmy się. Panowie, proszę nas, zmieńmy się, zmieniajmy się, nie bądźmy tacy, jakimi nas Pan Bóg nie wymyślił. Każdy z was to musi zrobić, panowie, we własnym zakresie. Nie jestem w stanie, że tak powiem, wiedzieć, jakie są twoje problemy, jakie są twoje słabości jako mężczyzny i tak dalej. Ty to wiesz, wiesz to, gdzieś tam głęboko to wiesz, może próbujesz to ukryć pod tysiącem różnych warstw, ale wiesz to. Więc proszę cię, panowie, zmieńmy się, żeby one mogły być dumne, że jesteśmy na świecie i że najlepiej, jeżeli jesteście akurat danymi kobietami, to żeby mogły być dumne, że mają właśnie takich mężczyzn. Łomatko, ale się nagadał dzisiaj, jakiś taki mi się uruchomił w ogóle jakiś rwący potok, po prostu słowno jakiś. No ale to może dobrze. Ja wiem od razu, kurczę, co powinienem zmieniać, a po prostu to mi się tak nie chce, bo to jest tak niewygodne. A to jest zupełnie wbrew mojej po prostu męskiej naturze, ale no, właśnie tej złej męskiej, bo to nie jest prawdziwa męska natura, tylko to jest ta popsuta męska natura. Dobra. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Panowie, życzę szczególnie Wam dzisiaj miłego dnia w tym zmaganiu i w tej pracy nad sobą. Wszystkich Was pozdrawiam. Do jutra z Bogiem. Pa!